Po raz kolejny mieszkańcy gminy Praszka mieli okazję wziąć udział w rekreacyjnym rajdzie rowerowym szlakiem sołectw gminy. Ponad sto pięćdziesiąt osób zgłosiło chęć udziału w wydarzeniu.
Odwiedzamy kolejne sołectwa naszej gminy. Tym, tym razem jedziemy w drugą stronę, jedziemy w stronę Przedmościa, Kozieł, Aleksandrów, Wierzbie, Sołtysy, Marki, Lachowskie, Gana. Meta rajdu przewidziana jest w miejscowości Rozterk. Tam nastąpi podsumowanie, grill integracyjny i myślę, że fajnie spędzimy przed, niedzielne przedpołudnie.
Mieszkańcy są aktywnymi rowerzystami przez cały rok, niezależnie od wieku.
Jesteśmy nastawieni optymistycznie, że damy radę, fajna pogoda. <laughs> Także bardzo się cieszymy z takiego rajdu.
Z kimś można pogadać, jak się jedzie, albo na przykład zatrzymać się na jakiegoś grilla czy coś.
Te dwadzieścia siedem kilometrów dzisiaj to będzie wyzwanie?
Nie, to nie jest tak daleko.
Jak dla nas to już nie. <laughs> Już jesteśmy,
Jesteśmy zahartowani.
Taka najłatwiejsza aktywność, no bo biegać, no trzeba mieć jakieś tam predyspozycje, trzeba mieć trochę kondycji, a na rower się siada i jedzie. No.
Zawsze w grupie jest większa mobilizacja. Samemu to jest ciężko się zmobilizować, a jak razem to, to zawsze raźniej.
Cały czas rowerkiem jeżdżę, także szczególnie w tygodniu mniej, ale sobota, niedziela. Lubię takie dwudziestokilometrowe takie gdzieś rajdy.
Kolejność na mecie nie ma znaczenia, liczy się aktywność fizyczna oraz czas wspólnie spędzony.
Proszę spojrzeć, ile ludzi się spotyka. To, to jest drugi rajd szlakiem sołectw, no to te sołectwa też coś tam, przez które przejeżdżamy, się w jakiś tam sposób przygotowywują i ci ludzie też biorą e, udział w tych rajdach. No większość przynajmniej tych, którzy jeżdżą na rowerach z tych wiosek, z tych sołectw, też tutaj się na tym rajdzie znajduje.
Na koniec rajdu rowerowego na wszystkich czekała nagroda na placu przy świetlicy wiejskiej w Rozterku.